Cześć moi drodzy, to ja Olek, witajcie w kolejnym vlogmasie na naszym kanale. Dzisiaj, moi drodzy, w ramach oczywiście też vlogmasa, porozmawiamy sobie i opowiem wam, jak wyglądają święta w Grecji, jak w Grecji się obchodzi święta, ponieważ też jest to częścią jakby no vlogmasa, tak? Jest to też świąteczny temat, więc w dzisiejszym odcinku opowiem wam, jak spędza się święta w Grecji. Zapraszam. Dobrze, moi drodzy, więc jak w Grecji spędza się święta? Na samym starcie chciałem powiedzieć, że widzicie za mną choinkę, yy, którą ubrałem w poprzednim vlogmasie. Jak ktoś nie widział, to zapraszam do obejrzenia. A dzisiaj powiem sobie, opowiem wam, jak się w Grecji spędza święta i czy w ogóle. Więc, moi drodzy, yy, odpowiedź brzmi, że tak, w Grecji obchodzi się święta, tylko że troszeczkę inaczej niż w Polsce. I teraz tak, jak to wygląda w Grecji? Słuchajcie, yy, w Grecji święta się obchodzi tak samo praktycznie jak w Polsce, z tą różnicą, że nie je się jako tako tej kolacji wigilijnej i yy, z ludźmi się po prostu yy, nie obchodzi po prostu tej wigilii tak, yy, jak yy, w Polsce to się robi. A tak to, słuchajcie, to Wigilia, może Wigilia, święta w Grecji wyglądają tak praktycznie tak samo jak w Polsce. To znaczy, to znaczy, że też yy, są prezenty na święta się daje ludziom, ludzie też się spotykają rodzinnie między sobą, yy, też jest wolne od pracy i od szkoły. No i też miasta, takie jak na przykład jak Ateny, są ładnie ubrane tak świątecznie. Tak naprawdę inaczej się yy, święta w Grecji nie różnią od tych w Polsce. I tutaj oczywiście na samym starcie chciałem wam powiedzieć, że mm, polecam wam, żebyście kiedyś pojechali w grudniu do Aten i zobaczyli, jak ładnie Ateny są wystrojone w grudniu, ponieważ są naprawdę bardzo ładnie wystrojone w grudniu i tutaj jak najbardziej polecam, zachęcam zobaczyć, jak one wyglądają, bo wyglądają naprawdę bardzo ładnie. I tak naprawdę mówię, tutaj święta wyglądają tak samo jak w Polsce, z tym po prostu, że nie ma tej kolacji wigilijnej. Nie ma kolacji wigilijnej i nie ma tego, że się kupuje opłatek i się składa życzenia przez opłatek, tak? Tak to się robi w Polsce przy tej kolacji. Nie ma tego z tym opłatkiem i po prostu się spędza czas z rodziną, siedzi się w domu i tyle. Też się w Grecji ubiera choinkę, to też jest ważne, w domach też ludzie ubierają choinki. Tutaj też muszę wam powiedzieć, dla tych, co nie wiedzą, bo nie pamiętam, czy mówiłem to w poprzednich odcinkach, że święta w Grecji nie są najważniejszym świętem. Najważniejszym świętem w Grecji jest Wielkanoc. Natomiast yy, święta Bożego Narodzenia w Grecji jako tako istnieją.
Patrząc na to, że po prostu taka kultura z zachodu przychodzi do Grecji, tak, taka Ameryczka jest robiona w Grecji po prostu i, i w Grecji po prostu te święta się no tak obchodzi, ale nie obchodzi się tak jak w Polsce, ponieważ w Grecji jest prawosławie, pamiętajmy, tak? I dlatego nie ma tej kolacji wigilijnej, ponieważ w prawosławiu tego nie ma. Nie ma tej kolacji wigilijnej, takiej jak jest po prostu w Polsce, tak? I tak naprawdę oprócz tego e, ludzie spędzają święta normalnie tak w Polsce. I powiem wam, że święta w Grecji są naprawdę bardzo popularne. Mm, fajnie się obchodzi. E, ludzie chcą je obchodzić i jest naprawdę bardzo fajna, miła atmosfera. Więc tutaj e, jak najbardziej dla tych, którzy się zastanawiają, czy jest inaczej, jakby na przykład by ktoś chciał zamieszkać. Nie, słuchajcie, jest tak samo, z tą jedną różnicą, którą wam powiedziałem na samym początku. Więc tutaj oczywiście nie macie się co martwić, nie ma takiej jakiejś wielkiej różnicy religijnej, a święta możecie spędzać w Grecji tak samo jak w Polsce, tak? To z tym nie ma problemu. Powiem wam nawet więcej. Polskie rodziny czy polsko-greckie rodziny, które ja znam, które mieszkają w Grecji, obchodzą Wigilię normalnie, tak jak w Polsce i nie ma z tym jakby żadnego problemu. I tak samo po prostu jak w Polsce obchodzą święta w Grecji. Znam bardzo dużo takich rodzin, czy to polskich, czy mieszanych, które normalnie obchodzą święta, więc tutaj oczywiście dla takich laików, którzy jeszcze nie wiedzą, którzy nie jeżdżą do Grecji, to wam mówię, że jak powiecie do Greka wesołych świąt, to oczywiście wam odpowie, że też wesołych świąt. Nie jest to obraźliwe, nie jest to sprzeczne z religią prawosławną, jak najbardziej jest to ok. W Grecji też święta yy, nie idzie się do pracy i też nie idzie się do szkoły. Natomiast mówię, też dużo ludzi kupuje, są promocje świąteczne, jest chaos, mm, też się powiedzmy tak trochę imprezuje w cudzysłowie, no bo w Grecji troszkę to jest inaczej niż w Polsce, bo też pod tym względem i się te święta normalnie obchodzi. I tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, jak najbardziej wam polecam, jeśli ktoś by chciał zobaczyć właśnie Grecję, nie latem, tylko yy, w grudniu, jak wygląda w święta, to jak najbardziej też polecam, zachęcam. Yy, fajnie z, yy, zobaczyć Ateny, tym bardziej, że centrum, Omonia są bardzo ładnie wystrojone w święta. Yy, można naprawdę przyjechać, zobaczyć. I powiem wam, że Ateny moim zdaniem w święta wyglądają ładniej niż latem, poza świętami. Naprawdę bardzo ładnie miasto wygląda i jest na pewno godne polecenia, żeby pojechać, zobaczyć, jak to miasto wygląda. Żebyście po prostu też yy, zobaczyli też taką, wiecie, inną Grecję, nie, nie turystyczną, no bo w grudniu nie ma takiej, nie ma tego sezonu turystycznego, tak? Więc możecie zobaczyć taką chyba najbardziej prawdziwą Grecję, z daleka od turystów, z daleka od tego sezonu turystycznego, tylko po prostu w święta.
jak ona wygląda. I tutaj jak najbardziej dla wszystkich fanów Grecji też zachęcam i polecam, żebyście pojechali w święta. Po prostu, żebyście zobaczyli, jak to miasto wygląda w święta i jak Grecja i Grecy obchodzą po prostu święta w grudniu. I to jest też yy, bardzo takie moim zdaniem godne polecenia i warte, warte do zobaczenia, tak? No bo na pewno nie każdy z Was, pewnie większość z Was nie widziała, jak w grudniu wyglądają Ateny, a warto jest no, moim zdaniem pójść, yy, pojechać sobie na jakiś tam mały okres czasu i po prostu to zobaczyć. Jest to też inne doświadczenie niż takie normalnie latem, kiedy jedziecie, po prostu jest gorąco i na wakacje, tak? A tutaj te Ateny warto yy, moim zdaniem zobaczyć i warto po prostu zobaczyć, jak to wszystko wygląda, tak? Żebyście też mogli przyjechać i sobie porównać, tak? Na przykład jak wyglądają święta w Grecji i jak wyglądają święta w Polsce. Tak, żebyście też po prostu tutaj mogli sobie porównać, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Dobrze, moi drodzy, więc tak, kończąc i podsumowując, święta Bożego Narodzenia w Grecji się obchodzi bardzo fajnie, tak jak w Polsce, tylko po prostu bez kolacji wigilijnej. Ja e, dziękuję Wam za ten film, mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka w górę, komentarz, subskrypcję. Zapraszam Was na moje social media i zapraszam Was na kolejne odcinki na naszym kanale. Trzymajcie się, moi drodzy, cześć!